Oceniamy opuszczone boiska. I tak, stoję w krzywej bramce.
Seria, w której znajdujemy boiska, zwiedzamy je i oceniamy. A robimy to my, bo zazwyczaj nikt oprócz nas na nich nie bywa. Nikt tam nie gra.
Tyle, tyle i bym wpadł w to.
Miejsca, których wizytówki nie mają żadnych opinii, albo nawet nie mają ich utworzonych w Google Maps. Nic dziwnego, skoro nie da się na nich grać, biegać, albo bramki są krzywe. Dziś zaczynamy nowy sezon. Sześć odcinków z tamtego roku znajdziecie w playliście, a link do niej macie w opisie. Dziś ze mną Krzysiu, więc będzie ciekawie. Zostaw więc lajka, oglądaj do końca, a w komentarzu napisz, na jakie boisko mamy przyjechać. Będę czytał i przyczepiać serduszka. Naszą podróż zaczęliśmy w Krotoszynie, jadąc do Koźmina Wielkopolskiego, gdzie znalazłem dwie wizytówki boisk, które nie miały opinii. Chcieliśmy więc je dodać jako pierwsi. No i jeszcze przerwa, bo pamiętacie pewnie, że tę serię prowadziłem kiedyś z Marszwanem, więc o tym, czemu go nie ma, powiemy wam później, oglądajcie. Wchodzimy na pierwsze boisko w drugim sezonie i okazało się, że jest zamknięte?
Mamy fejla, stary. Zobacz, jest zamknięte bojo.
Nie można wejść?
Nie można chyba na to wejść.
Łe tam.
Ej, tu nie ma bramek.
Wchodzimy.
Odgrodzone taśmą, a na murawie nie było nawet bramek.
Zauważyłeś? Czy ja tu kiedyś turniej grałem i były bramki, to one były przenośne?
Faktycznie nie ma.
Ludzie z Koźmina, napiszcie proszę, co tam się dzieje, że jest zagrodzone i nie ma bramek.
Tak długo czekaliśmy, by wznowić tę serię, a tutaj nie ma boiska, a było kiedyś na pewno.
Chyba że to po prostu taki teren pod treningi, a bramki są przenośne.
Aktywne.
Ale trawa jest zarąbista, widzowie, naprawdę.
Czyli za trawę byś dał gwiazdki.
Tak, tak. Tylko szkoda, że tych bramek nie ma, ale podejrzewamy, że są przenośne.
No cóż, zaczęliśmy pechowo.
Ej, no właśnie, Krzysiu, do, dobry pomysł.
Oficjalne otwarcie.
Zasugerowałeś, że to jest może dla nas, na start kolejnego sezonu.
Nie tak wyobrażaliśmy sobie pierwsze zwiedzanie boiska w tym odcinku.
Krzysiu, widziałeś po drodze bojo, które nie miało w ogóle wizytówki. Wembley się nazywa niby, tak mówiłeś.
Tak jest.
I na szczęście tu już mogliśmy przejść do zwiedzania.
To boisko, które my mijaliśmy często, bo to jest główna ulica Koźmina. Krzysiu, ty tu grałeś kiedyś, mówiłeś?
Nie, nie grałem też, ale moi kumple tu grali, bo są z Koźmina.
Nie.
Przywitały nas nawet kury, które Krzysiu chciał złapać.
Kury <laughs> tu są. O nie.
To jest coś pięknego w takim razie.
Może ją złapiemy?
<laughs> Nie, Krzysiu.
I to jest dziura normalnie?
No, normalnie roz...
Bo to już minusowe punkty za...
Oprócz najlepszych piłek FLLYS wprowadziło jeszcze ochraniacze i skarpety antypoślizgowe. Jest to nowość na tym rynku. Skarpety testowane ponad rok dopasowują się do nogi oraz są mega wygodne. No i ochraniacze, które nie tylko nas ochronią przed kontuzją, ale nie czuć ich podczas gry, a dodatkowo wyglądają naprawdę świetnie. Sprawdzajcie produkty na stronie, link w opisie, a z kodem KAMCIO macie dziesięć procent zniżki. Polecam.
<laughs> Ja jestem w stanie złapać tą kurę.
<laughs> Nie mów tak. Ona nie należy do boiska! Nie o taki content nam chodzi.
Ech, znowu musicie oglądać do końca, bo to nie jedyne kury w tym odcinku.
Chodź, gramy w piłę.
No boisko nie było w dobrym stanie, nawierzchnia nierówna, piłkochwyty podziurawione, nie wspominając już o siatkach czy liniach na boisku.
Gdy piłka wyleciałaby właśnie z tamtej strony, no to mamy ruchliwą ulicę i to jest niebezpieczne też, nie?
Było też głośno, boisko bowiem znajdowało się wokół ulic,
Ale tutaj za blisko jest ta ulica.
w tym jednej głównej w Koźminie.
Jakbyśmy tu nagrywali filmy i byśmy nie mieli takich mikrofonów, to by nas nie było słychać. Czają, nie?
Ile jest tutaj stokrotek? Za to plusik. Wiesz, na co wpadłem? Jakby zamiast linii zrobionych farbą były tak posadzone stokrotki po prostu, nie?
No.
Wiesz, wzdłuż boiska.
<laughs> Krzysiu, ty i twoje pomysły.
To by było zajebiste.
A tak jest tu dzięki boiska też były niebezpieczne. Z jednej z nich nawet Krzysiu wykonał rzut rożny.
O, było widać kępę nawet.
Co?
Widziałeś, jak się odbija krzywo?
No.
W dodatku nad boiskiem linia wysokiego napięcia i słup, który tutaj akurat był zabezpieczony.
Ale to jest tak twarde.
No mieliśmy już swoje pomysły na oceny. Przeszliśmy jednak jeszcze do konkursu poprzeczek i to nam tylko udowodniło, że może się tu niezbyt przyjemnie grać.
O kurde.
O nie, jednak. Jed...
Na ulicę wypadło?
No, no musi... <laughs> Ale to jest to, że zamiast biec, <laughs> to patrzymy, czy wpadnie na ulicę.
Sprawne przejście do reklamy.
I na ulicy leży piłka FLLYS. Jej by było szkoda, bo polecamy te piłki. Jak widzicie, nie tylko na fajnym stadionie, na sztucznej murawie, ale nawet na takich boiskach, które nie mają opinii.
Na mecze, treningi.
Gramy nimi w każdych odcinkach, a z kodem KAMCIO macie dziesięć procent zniżki, więc polecam. Link macie w opisie. Ja wiem, że w Warszawie jest Wembley i tam kiedyś mieliśmy spotkanie z widzami, do którego nie doszło, bo było przeniesione na inne boisko, bo było zajęte wtedy to boisko Wembley. Wikas to ogarniał, więc nie dziwne, że organizacyjnie nie dał rady.
Ostatecznie poprzeczki wygrałem.
I mamy to.
Było.
I Krzysiu wystawił oceny,
Normalnie dałbym dwie gwiazdki, przez to, że moi kumple tu grali za dzieciaka, to daję trzy.
Tutaj niestety muszę dać dwie, mimo że są ładne ławki i kosz na śmieci.
jednak no zmienił potem zdanie, a zobaczył bowiem kupkę, kupkę psa.
<laughs> Nagraj to, to chyba tyle, widzowie, tyle, tyle i bym wpadł w to.
To jest to, że tutaj chodzą sobie z psami na tym boju.
Przyznaję się, no nie jest tak w sumie aż tak dobrze, jak myślałem, że jest.
Dobra, utworzymy wizytówkę, ale dajemy po dwie gwiazdki.
Ale pozdrawiam wszystkich.
Pozostajemy w Koźminie Wielkopolskim i czas na wejście. No i to bojo wyglądało jak opuszczone, było strasznie, przywitały nas czarne ptaki. Wydawało się pełnowymiarowe, ale standardowo nie znaleźliśmy linii czy też siatek w bramkach, zardzewiałych bramkach. Jakiś tam piłkochwyt, a nawierzchnia bardzo nierówna.
Ale czuć, jak się chodzi, że, że, się, że nie jest równo.
No tu są większe kępy na przykład. Tu są większe bramki, to nie jest takie orlikowe i jest większe boisko. Zlokalizowane tak między domami jednorodzinnymi normalnie. Masz taki pas boiska po prostu, nie?
Pełno kopców kreta.
No wygląda to dramatycznie na tej połowie, chyba że to specjalnie do dryblingu.
Tyle, że Krzysiu mógł ćwiczyć nawet na nich drybling.
O kurde!
Nie potrzeba przeciwnika czy też kapselków. Bojo to znajdowało się przy liceum, ale od tamtej strony brama była zamknięta. Zastanawiała nas tylko ta jedna tablica. Co tam było napisane?
Pole minowe, uwaga.
<laughs> I właśnie to są te krety.
Miny przeciwpiechotne.
I właśnie mijałeś.
Okazało się, że teren ten został podarowany szkole.
No wstęp wzbroniony generalnie jest.
Do, dobra, prankujesz.
Teren ofiarowany na rzecz Liceum Ogólnokształcącego w Koźminie Wielkopolskim.
Aha.
No jak na tę serię to to mocna ciekawostka.
To by miało sens, bo to wygląda, jakby to normalnie domki powinny być, nie?
A to fajnie, to pozdrawiam.
Kiedyś. O! Dzwonek!
Ło, i teraz przyjdą na W F?
Dobra, daj. Nie, <laughs> nie! Raczej nie na W F. My tu gramy, halo. Stare czasy, Krzysiu, nie?
Wdepłem w kretowisko.
Żeby do szkoły chodzić.
Nie takie stare, no ile to było? Dwa?
Wiecie, że z Krzysiem chodziliśmy do jednej klasy? I na, na tą samą uczelnię. <laughs> Tylko że ty dziennie, a ja zaocznie.
Ej, no to jest, to jest dziwne, ale pozdrawiamy Morasko, Poznań.
No. A teraz widzisz, razem na boisku w Koźminie.
<laughs> Super tu jest.
Tu zagraliśmy szybkie karne.
Jest!
Ej, obroniłeś? Ach, te dzwonki. Dawno nie słyszałem, wiesz?
Ale ładnie!
Haj!
Ale obrzydliwy gol.
Nie!
Remis, remis. Tu chodzi właśnie o przetestowanie strzałów, uderzeń, obron na takim boisku. Nie gra się za dobrze.
I przeszliśmy do ocen.
No ja nadal zdam dwa, tylko że z innych przyczyn po prostu, no.
Tak? To nie, to ja dam tu trzy.
Trzy.
Na pewno było ciszej niż poprzednio. Czas wyjechać na wieś. Biały Dwór.
No to jesteśmy, moi drodzy.
I to, co zobaczyliśmy, niestety nie zasługiwało na pozytywne oceny.
Jeszcze jak na przykład jest tu jakaś pani z dziećmi, to się tak dziwi, że my tu wchodzimy i nagrywamy.
Tak.
Dużo kopców.
Ale jednak dopiero tutaj czuć wieś i to dosłownie czuć.
No i zobacz.
Nie wiem, czy też czujesz. Chyba jest jakiś...
Kurwa, że czuć, że zapachem.
No...
Boisko malutkie, pełne kopców kreta, bez piłkochwytów i z dużym ryzykiem kopnięcia piłki na posesję.
Tu w ogóle nie ma tych piłkochwytów.
No, <laughs> trochę niebezpiecznie, ale tutaj auta chociaż nie jeżdżą tak często.
No i znowu mamy kury.
Tym bardziej, że tu nie ma płotu żadnego. Normalnie piłkochwyt te kury odgradza, nie?
Jedna z nich potem weszła na murawę, a Krzysiu zrobił to, do czego nastawiał się od pierwszego boiska.
Dobra, <laughs> przestań. Co za gość.
Ale no co, chciała przeszkodzić nam w grze, a boisko było zajęte.
Blisko.
Bramka chyba w fajnym stanie.
Bramka jest nowa i to widać. Czyli tak jak mówiłem, to nie jest boisko stworzone, tylko była trawa i postawili bramki. I dużo jest tych piór. Wszędzie są pióra.
To, że to jest ulica od razu za bramką i tego piłkochwytu praktycznie nie ma. Dobra, kopnę, uwaga.
Oddaliśmy testowe uderzenia.
Ale fart. Ten rów?
No, ale zobacz, piłkochwyt zadziałał. To to jednak oddajemy. Dobra.
<laughs> Gwiazdka, gwiazdka.
No, to się zdziwiłem.
Poza tym piłka jednak wylatywała na ulicę i pole po drugiej stronie.
Kurde.
No i lipa.
Fajne było to, że prawdopodobnie będą tam nowe huśtawki, więc to na plus. Aczkolwiek musieliśmy zostawić to boisko z jedną gwiazdką.
Jeden.
No nie da się grać. No i to jest niebezpieczne.
To nie jest nawet, to nawet nie zasługuje na jeden. Ale przepraszam, piłkochwyt zadziałał.
Czyli nie tworzymy wizytówki? <laughs> Dobra.
To jeden.
A co ciekawe, opinia Krzysia została zablokowana, ale wyglądała tak.
Za dużo nie.
A jedzie autobus, sprankujemy go, że strzelam.
Nie! <laughs> Ale się zdziwił, że ktoś tu gra.
Daj, nagrywaj.
Ale tam dzieci są, ale się patrzyły na nas.
O nie, on się zatrzymuje! On się zatrzymuje.
Ale fej.
Jedziemy dalej, na boisko do miejscowości Bożęciczki. I to wyglądało przerażająco.
Chwila prawdy, czy, czy się dostaniemy?
Wejdziemy czy nie? Eee.
Dobrze, dobrze, ale to szanujemy, bo jednak zamknięte boiska są naszymi wrogami.
Kopców kreta widzieliście już w tym filmie dużo, ale boiska z taką ilością jeszcze nigdy.
sześćsetdziesięciolecie Bożęciczek.
Na plus od początku jednak boisko do koszykówki i miejsce do posiedzenia w oddali.
Spojrzymy na boisku, tutaj jest jakieś nieporozumienie, jak teraz patrzę w lewo.
<laughs> Tak, no.
Zaraz wam to pokażemy.
Nie no.
Małe bramki ustawione na dużym boisku, w tym jedna była kompletnie krzywa. No widzieliście kiedyś taką bramkę? Bo ja pierwszy raz. To było niesamowite, za to kocham tę serię.
Ona jest wyższa niż szersza. Ale dziwne. Nie, może nie, ale...
Ale to jest dla mnie paradoks jakiś. Zobacz, jak ja wyglądam w tym.
<laughs> On... <laughs> To serio śmiesznie wygląda.
Na każdym boisku dzisiaj jest kretowisko, ale tutaj jest zdecydowanie tego najwięcej. Niesamowite. Tam jakieś takie nieużytki i tam już mamy koniec wsi, że tak powiem. No ładnie wyglądają też te ławki i jakieś takie edukacyjne tablice, które pokazują chyba dźwięki ptaków, coś takiego, to to jest fajne. Tylko no nie wiem, czy to są jakieś imprezy robione. Dziwnie to wygląda z tymi kretami.
Krzysiu znowu pobawił się z kopcami kreta
O kurde, przelobowało.
Jeszcze zobaczymy tutaj rzeczkę.
No to chyba bardziej jakiś rów.
Oj no.
Ale jak piłka by wpadła, no to...
No jest woda, nie?
i zagraliśmy pierwsze w historii karne na krzywą bramkę.
Nie, widzowie, nie. Ta kamera nie stoi krzywo, ona stoi prosto. To bramka jest taka krzywa, niesamowite.
Jak tam strzelisz, to nie sięgnę.
No i dlatego to jest fajne, może o to chodziło.
Aj.
A, A chciałeś po ziemi.
Aj, myślałem, że skozuję.
Chciałeś...
Czas jeszcze na info, czemu nie ma Marszwana, bo jednak to z nim nagrywałem tę serię.
Chodzi o to, że to jest taka naturalna decyzja Marszwana i, i dziękujemy Marszwanowi za cały wkład, który włożył w kanał i głównie na przykład w tę serię, bo to z nim oprócz jednego odcinka jeździłem po boiskach. Naturalna kolej rzeczy, bo też pracuję gdzie indziej.
Więc nagrywanie też zabierałoby mu cenny czas.
I apeluję do niego, żeby przyjechał jeszcze na jakiś odcinek.
A najważniejsze, co powinniście wiedzieć, to to, że nie ma między nami żadnej złej krwi, bo gdyby tylko chciał, to na odcinki zawsze ma zaproszenie.
O, ale blisko. Kurde.
No nie! Ale to, to boisko, myślę, że się zgodzisz, ustanowiło rekord Kreta. Nie idzie przebiec nawet, żeby piłka jakoś nie uciekła.
No stary, ja teraz się zastanawiam, czy warto tu utworzyć wizytówkę po raz kolejny.
Na końcu przeszliśmy do ocen,
Nie wiem, czy to będziemy tworzyć wizytówkę, ale no w razie W to chyba będzie jeden, nie?
No spokojnie.
<laughs> Spokojnie jeden.
To są, to są...
ale uwaga, uwaga, ostatecznie ich nie dodaliśmy. Przy tworzeniu wizytówki okazało się bowiem, że już jedna wizytówka tam jest. Wcześniej mi się jednak nie wyświetlała. No i na tej wizytówce, która tam jest, jest napisane, że boisko jest zamknięte. W sensie nie, że brama zamknięta, bo normalnie tam weszliśmy, ale chodzi o to, że nie będziemy oceniać miejsca, które tak naprawdę nie istnieje. Boisko to jest po prostu nieczynne. Zwiedziliśmy więc opuszczony teren, ale nie mamy prawa więc go oceniać. Czas na ostatnią miejscówkę, Wrotków i boisko przy sali wiejskiej.
Zobacz, fajne jest to, że jest grzybek.
Ej, a wiesz, że grzybek to jest słowo, które używa się tylko w Krotoszynie?
Kurde, no wiem, jakiś powiedziałem to ziomkowi na studiach.
Także nie możesz tak powiedzieć. Jest taka wiata po prostu zabudowana.
Tak nie mówi. Tam jest fotel?
<laughs> Idzie potem.
Zno, znowu nas coś zaskoczyło, to jest niesamowite. Uwielbiam tę serię właśnie za takie rzeczy. Masz dwie ławki, boisko do siatkówki plażowej, ale niezbyt udane.
Zgarn.
Może dla sędziego.
Jak się okazało, byłem na tej sali kiedyś na Sylwestrze.
Teraz mi coś się przypomina.
Byłeś tu kiedyś.
Kurde, ja tu byłem na Sylwestrze chyba.
<laughs> Nie.
Ty, teraz sobie przypomniałem.
I tutaj już wyglądało to fajnie. Nie było linii, były też kępy, ale siatki na bramkach z piłkochwytami były spoko.
Nie, nie ma kretów i wajbik jest nawet spoko, to racja.
Tu jest fajny vibe. Może boisko nie jest jakieś równe.
Tam też ławeczki, zobacz.
Nie, a tu są dziury faktycznie.
Ale uwaga, zobaczyliśmy, że są miny, ale nie takie jak na pierwszym boisku.
W Koźminie o minach?
Tak.
To tutaj rzeczywiście są.
<laughs> Myślę, że to już jest chyba zużyte. Ej, nie, a to napęczniało teraz? Ej, to wybuchnie.
No żartujesz.
Nie. Nagrywaj.
No nie, ja się boję.
Ale to tak będzie...
Ej, rzeczywiście strzeliło.
<laughs> Ja się boję.
Ale siatki już są, to już ładniej wygląda. Tutaj już jest potencjał na więcej gwiazdek.
Przeszliśmy więc do strzałów z dystansu i to pierwsze uderzenie potwierdziło mi wszystko.
<laughs> What a shot!
Najlepsze boisko w tym odcinku i tyle.
No i chyba trzy gwiazdki będą na tym boju.
To był pierwszy strzał.
Co za gol!
Ale no, to boisko...
I
Zdjąłeś pajęczynę.
Po kilku uderzeniach przeszliśmy do ocen i tak też zakończył się nasz dzień.
ostatnie boisko w dzisiejszym odcinku.
Ostatnia i najlepsza.
Ja daję trzy gwiazdki.
Najlepsza. O, ja bym się pokusił o więcej.
Tym bardziej...
Trzy i pół, bo fajnie tu jest.
O, trzy, nie? No dobra, ja daję trzy i tak kończy się odcinek.
Nasze Instagramy w opisie, za każdego followa oddajemy lajki, w komentarzu też napisz, na jakie boisko mamy przyjechać. Subskrybuj, bo filmy co niedzielę o jedenastej. Do zobaczenia.